Dzień dobry. Słuchajcie, od, od mojej ostatniej wyprawy do Minnesoty minął pewnie już e, no ze dwa trzy tygodnie na bank. A dzisiaj będzie sequel. Jadę tam znowu, tym razem po innego dziadka. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Zostańcie ze mną, dajcie lajka. Jak będzie bardzo się podobać, suba i jedziemy w drogę. Jak widzicie, słoneczko już wstało. Jestem za mną, jest jakieś tam cztery godziny drogi. Zostało mi jeszcze trzy. Musiałem zatrzymać się na malutki pit stop. Wiadomo z jakiego powodu. Natomiast jadę dalej i myślę, że będę coś pokazywać, jak już przyjadę na miejsce. Tam będzie troszeczkę dużo roboty, żeby ten samochód, słuchajcie, wyrwać z tej ziemi. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wziąłem ze sobą płaską lawetę i najazdy. Wyciągarka duża, także myślę, że dam sobie radę. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie. No nic. Jedziemy dalej w drogę. Facet stoi za mną ciężarówką, śpi, a silnik chodzi. Webasto w Stanach, słuchajcie, jest raczej nie mało popularne. I to tak, te ciężarówki tak stoją i po prostu warchoczą sobie. Wszystkie ciężarówki tak naprawdę stoją z tamtej strony. No nic, lecimy dalej. Ok, dojechałem już na miejsce. Gościu na mnie czeka. Chyba sobie trochę poczekał, bo jestem troszeczkę spóźniony, ale nic, ładuję się do środka. Pewnie to miejsce już poznajecie, bo poprzednio tutaj byłem po auto. No i będę chciał wyciągnąć tego Chevroleta starego z tej ziemi. Zaraz zobaczymy, jak to będzie. Gość też przyjechał Chevroletem, nawet w dieslu. Widać, że chyba odśnieża, bo ma mocowanie na pług z przodu. A tutaj po tej drodze, słuchajcie, to nikt nie jeździł pewnie ostatnie dwadzieścia lat. No ja tutaj z lawetą się pcham. That's okay. No.
Okej, teraz będę wjeżdżał w te pole, żeby się odpiąć z lawetą i będę kombinował, żeby odciągnąć tamten samochód. Zaraz wam pokażę. No. Pick-up, dobra maszyna. Mam nadzieję, że się nie zapali katalizator czy coś takiego od stania w takim, w takiej dobroci. Patrzcie sami. Nie ma to jak trawka. Okej. Będę chciał załadować dzisiaj właśnie tego Chevroleta, co tutaj widzicie. Pokazywałem go wam ostatnio, jak tutaj byłem. No cóż, zobaczymy, jak to pójdzie. Te koła troszeczkę z przodu stoją w ziemi. To jest projekt dla klienta do odbudowy. Zawsze marzył właśnie o takim aucie. Będę mu pomagał też oczywiście z częściami. Tamten drugi jest taki sam, tylko nie ma silnika ani skrzyni biegów. Chcą go oddać za tysiąc dolarów. Ten jest o wiele droższy, no ale w miarę kompletny. Słuchajcie, mniej gadania, więcej działania, także odpinam lawetę, będę starał się wyciągnąć tego dziadka tutaj z tej ziemi.
Udało się to, zobaczcie, wywalić. Żebym wiedział, to bym wziął jakiś szpadel i podnośnik. W każdym razie użyłem e, lawety. Mało była jedna, więc e, tutaj koleżka, użyliśmy go jako kotwicy i we dwóch udało się to, słuchajcie, dygnąć. Także jest ostro. Zobaczcie, tylko tyle zostało z tego. Dziura w ziemi. Udało się go stąd wyrwać. Niestety próbowałem zrobić e, transmisję live, ale tu jest kiepski zasięg, więc nie, nie dało się. To nic, idę jeszcze tylko załadować samochodzik na lawetę i będę wracał do Chicago. O, jakieś tam siedem godzin. Na szczęście śnieg nie pada, bo rano jak jechałem, to śnieg padał. Ciągnąłem go tędy. Słuchajcie, jedno koło się nie kręci. Prawdopodobnie jedno koło ma zablokowane hamulce. No ale to nic. Zobaczcie, tędy są jeszcze ślady. To koło stare jedno i drugie zrzuciłem z paki, żeby przypadkiem mi nie spadło na highwayu gdzieś. Wygląda ten pomnik właśnie w ten sposób, słuchajcie. Wymaga dużo pracy, jakby nie było. Ale wam powiem, po szesnastu lat, po, po szesnastu latach jak tak stał na zewnątrz, to wcale nie jest zły. Mi pozostało jeszcze się załadować i jedziemy. Słuchajcie, doszedłem nawet szybciej niż, niż myślałem. O, w sumie nie pierwszy raz.
Będę rozładowywał ten samochodzik już prawdopodobnie dopiero w poniedziałek. Niech on sobie tutaj tak stoi na lawecie. Jakość pewnie wideo jest kiepska ze względu na to, że jest ciemno, ale no misja zakończona powodzeniem. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, może jakiś komentarz. Fajnie by był subik. Jak nie, to nie, bez ciśnienia, <laughs> słuchajcie. Trzymajcie się, cześć, dobranoc.